Post nie jest jakimś magicznym rozwiązaniem. Jest to dosyć symboliczne, że w dzisiejszych czasach obfitości i ogólnej dostępności jedzenia zwracamy się ku takim dychotomicznym, jakby nie było, zero-jedynkowym i drastycznym rozwiązaniom. Ja uważam, że jeżeli ktoś nie ma, nie jest bardzo szczupły, nie ma tendencji do zaburzeń odżywiania, to możliwe, że nawet wodny post tygodniowy nie zrobi mu wielkiej krzywdy, ale, ale to nie znaczy, że, to, że skórka jest warta wyprawki.
Co nie znaczy, że będzie dobry. <laughs>
Poza tym część osób będzie mocno głodna po tym poście i będzie możliwe, że sięgnie później po jedzenie, po które uważa, że nie powinno się go spożywać i będzie miała rację, tak, tego po nie sięgnie. Po drugie, największą wadą postu jest to, że on jest przeceniany, jeżeli chodzi o korzyści. W związku z tym łatwo jest dojść do takiej sytuacji, że stwierdzimy, no dobra, no to sobie zjem teraz tego, nie wiem, kepsa, pizza czy browary, a i tak sobie zrobię tam jakiś post, gdy się zresetuję sobie tą autofagocytozą, te poszczególne komórki odbuduję i wszystko mnie się wydaje, że jakoś się ułoży. Najgorzej wtedy, kiedy coś przeceniamy albo czegoś nie doceniamy. Tak? I to jest, w tym wypadku to może być pewnego rodzaju problem. Ja takich rozwiązań nie polecam.
I to chyba grozi jeszcze jednym w tym kontekście, no bo jeżeli mamy post, no to nie dostarczamy sobie tych wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Jeżeli przed tym postem lub po tym poście nie jemy wystarczająco zdrowo, to znowu nie dostarczamy sobie tych wszystkich witamin, składników mineralnych, co może na dłuższą metę powodować, że po prostu mamy niedobory.
Większe ryzyko niedoborów.